Klawiatura SPC Gear GK 550 na przełącznikach Kailh Brown z podpórką pod nadgarstki i pełnym podświetleniem RGB jest świetnym wyborem, jeżeli szukamy sprzętu do 280 zł. Klawiatura posiada także część numeryczną oraz anti-ghosting. Na pewno do plusów możemy zaliczyć podpórkę pod nadgarstki, która jest na magnes i dobrej jakości przełączniki. W zestawie dostajemy także coś na wzór pensety chowanej od spodu, ale do wyciągania klawiszy, co bardzo pomaga przy myciu. Kabel jest w materiałowym oplocie z dodatkową odsłoną przed złamaniem go. Nie wiem, czy jako plus można zaliczyć to, że klawiatura przetrwała zalanie w pięknym stylu, ale to bardziej z mojej winy. Klawiatura posiada też minusy, takie jak brak oprogramowania do zmiany LEDów, co jest coś dziwne, ponieważ w dzisiejszych czasach większość klawiatur taki feature ma. Produkt jest głównie przeznaczony dla graczy, ale przez swoje przełączniki pisze się na niej bardzo miło, co też odczułam podczas pisania scenariusza. Klawiatura jak na mechanik jest bardzo cicha, tym samym jest idealna do nocnych sesji. Mimo braku aplikacji do zmiany LEDów, klawiatura ma kilkanaście trybów podświetlenia, jak i 5 do zaprogramowania. Można w nich m.in. zmieniać prędkość, jak i jakość nasycenia. Na koniec mogę dodać, że na tej klawiaturze przegrałem setki godzin w różnych grach, napisałem wiele zdań i wyrobiłem sobie na jej temat zdanie, więc recenzja była jak najbardziej rzetelna.